tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie Marszałku, dość optymistyczne informacje dotyczące budżetu. Proszę powiedzieć, na co zostanie w dużej mierze przeznaczona tak ogromna kwota?
Znaczy przede wszystkim największy budżet w historii samorządu. Bardzo się cieszymy, że udało się go zmontować ze środków budżetu właśnie naszego wojewódzkiego, z środków europejskich, z specjalnych programów dedykowanych z budżetu państwa i myślę, że też z środków, które są w programie Polska Wschodnia. Przede wszystkim to kwestie inwestycji drogowych. Prawie miliard złotych skierowane na inwestycje w Bieszczadach, inwestycje na Roztoczu. Też oczywiście chcemy dokończyć jeszcze inwestycje mostowe i w Stalowej Woli, i w Jarosławiu. I no, drugi też bardzo ważny obszar, czyli zdrowie, prawie 190 milionów będzie trafiało na rozbudowę, modernizację szpitali w Przemyślu i też szpitala numer 2 i także mniejsze kwoty, ale też dla Tarnobrzega i dla Krosna. Budżet proinwestycyjny, ponad 51% środków trafia na inwestycje, 48% na wydatki bieżące. No i też trzeba pamiętać o tym, że chcielibyśmy cały czas dokonywać montaży finansowych z samorządami dla realizacji inwestycji drogowych, chodnikowych, nakładek i też modernizacji dróg wojewódzkich, które w niektórych częściach województwa wymagają naprawdę szybkiej reakcji.
Proszę powiedzieć, jest taki punkt podczas dzisiejszej sesji, będziecie debatować nad dworcem w Nisku. Jak wygląda ta sytuacja, ponieważ mieliście Państwo wyremontować za kadencji rządzącej przez PiS ten dworzec, a w tym momencie jest z nim problem. Proszę powiedzieć o tym.
Znaczy problem polega na tym, że ten dworzec był, jak i dworzec w Mielcu, bo jest w podobnej sytuacji, był na liście projektów do remontu, były przygotowywane odpowiednie dokumentacje i procedura trwała i wszystko wskazywało, że te dworce dwa się pojawią. One są ważne, dlatego że zarówno przez Nisko, jak i przez Mielec no, mają być ważne połączenia pociągami Intercity. Są realizowane i kończone inwestycje i myślę, że byłby to taki piękny prezent, że te inwestycje w infrastrukturę kolejową spotkałyby się równolegle z inwestycjami w dworce. I w tym momencie byłaby no, bardzo dobra sprawa, że pasażerowie mogliby korzystać z tych połączeń dalekobieżnych. Przypominam, że oczywiście my odpowiadamy za przewozy regionalne, Podkarpacka Kolej Aglomeracyjna i przewozy regionalne, a Intercity no to już jest w gestii, że tak powiem, spółki, którą odpowiada Ministerstwo Infrastruktury. Ważne jest, abyśmy też w dalszym ciągu, bo my tak też działamy, robili, podtrzymywali rozwój naszej sieci kolejowej i naszych połączeń kolejowych. Przypomnę, że dzisiaj też na Sejmiku mówimy o kwestiach związanych z połączeniami regionalnymi. Będziemy prezentowali, jaka jest ich jakość, jak się rozwijają, jeżeli chodzi o ilość pasażerów, jakie zostały zrealizowane inwestycje, ale także powiemy o tym, co powinno się dziać, bo już zaczyna się dziać na linii 108. Jest rozstrzygnięty przetarg na łącznicę Jedlicze-Szebnie. To ważna sprawa, ale też za chwilę w przetargu będzie cała linia 108. Przypomnę, że ona, jeżeli przetarg zostanie rozstrzygnięty, może być w przyszłym roku oczywiście zamknięta do tego remontu, ale i tak do tego czasu chcielibyśmy uruchomić, dodatkowe połączenie po prostu z Rzeszowa do Ustrzyk.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.